Okej, czyli zabawa idzie dalej. Tak, jesteśmy ciągle niestety jeszcze w szkole, ale poznaliśmy nową postać w sali od plastyki, jakiejś od sztuki. Klasy, tam też jakieś rzeźby leżały z tyłu. Koleś trochę mało wygląda na Japończyka, prędzej bym go wziął z jakiegoś Hiszpana, ole, tańczącego w coś tam, jakieś flamenka, jakiś może ktoś z Brazylii, plus ta koszula z wcięciem do pępka. Typowo nadaje się do szkoły, przynajmniej można zakładać, że nie jest nauczycielem ani nikim takim, bo chyba szybko by go wywalili ze szkoły i posądzili jakąś pedofilię albo coś innego w tym stylu. Wiadomo, teraz dowiadujemy się tak, że o, ktoś żyje, ten koleś, którego widzieliśmy, duchy go dopadały. Tutaj ostrzega nas, że uu, już po nim, tak? Koleś zamieni się w ducha. Przynajmniej fa- fajna melodia z tyłu idzie, bo jest... Nie wiem, jakoś kojarzy mi się tak z horrorami. Aha, chatroom, czarna strona. Czyli, no to już nie wiem, może mi się wydaje, ale wygląda na to, jakby nam zdradzili przynajmniej częściowo fabułę, tak, że wchodzimy na czata, czarną stronę i przez to giniemy i stajemy się duchem, tak, bo trafiamy do tego dziwnego wymiaru, w którym teraz jesteśmy. Ech, powinno się może da się jakoś przewijać te scenki, no ale wtedy to już w ogóle się zgubi fabułę, no bo cholera jasnej, żeby trzeba było tyle czasu klepać po prostu A, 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 żeby ten dialog się ruszył, bo nie wiem, no ja nie potrzebuję minuty, żeby przeczytać taką linijkę, a dopiero jak pojawia się ta, ta strzałka celująca w dół, to wtedy można przewinąć tekst. Mój przyjaciel zginął. Próbując rozwiązać zagadkę, dlatego ja spróbuję rozwiązać tą samą zagadkę, może ja nie zginę. No okej, możemy się przemieszczać między lokacjami. O! Hurra, w końcu jakiś sposób. Aha, czyli za pomocą telefonów komórkowych będziemy się przenosić między lokacjami. Ale no to sukces, przynajmniej krok do przodu. Może hotel jakiś odwiedzimy? Latarnię nad jeziorem?
Statek kosmiczny. No to daje praktycznie nieograniczone możliwości w tym wypadku. Będziemy się po prostu przenosić między niepowiązanymi ze sobą miejscami, które mogą być w różnych miejscach nawet w czasie, tak? Możemy do antycznego Rzymu się przenieść. I rozwiązywać tam zagadki kryminalne. Ścigać Kubę rozpruwacza na ulicach Londynu. Ale zakładam, że y, twórcy tej gry nie pójdą na takie pomysły. Ale zobaczymy, zobaczymy, co nam przedstawią. Oprócz strasznie długich tekstów, do nic nie prowadzących i przez pozbawienie ich głosów, to one już wcale napięcie nie budują. Chociaż z drugiej strony może to i lepiej, bo wygląda, że amatorów na moim poziomie biorą tutaj do, do dialogów.
Hmm?
Więc co było gorsze. O, coś powiem? Ach, koniec.
Sadao!
Ja mam nadzieję, że oni naprawdę nie robią voice actingu na jedną linijkę tekstu Sadao.
I have to go. I'll contact you if something comes up. See you later. Damn.
Ale to są jaja po prostu. Okej, mamy, aha, numer telefonu tego kolesia, może będzie dało się do niego przenosić. Ale to, o, jakby gra miała tryb wieloosobowy, no to mogłoby być bajeranckie. Strachu w tym nie ma, więc to mogłoby być M M O nawet w tej chwili. I tak samo bym się bał tych duchów i wszystkiego, co nam serwują. O nie, kobieta. Nie ma, ale te, te rzeźby mi się kojarzą jakoś z antyczną Grecją, ewentualnie Rzymem z okresu Republiki. Ale może tylko mi się tak zdaje. Widzę, że tu lubią mrugać nam przed, przed, przed głową twarze. Cudze to jest metoda strachu główna tego tytułu. O, duch dziewczynki. No i to... Hmm. Jeśli wędrowała się, no to dziwne. No, czyli jednak przeżyła, tak? Wyskok z okna pod ciężarówkę. Zakładam, że trochę inaczej wygląda człowiek, który obrywa poważnie.
Hmm. Kłamczuch. Kłam... Nie, no to dla kłamczucha nie ma pobłażliwości. <laughs> I znowu, no. Jest metoda straszenia twarzy. To od razu mi się wtedy przypomina, jaki strach był znowu w Silent Hillu pierwszym, tak jak było, ten kot był ukryty w szafce w, w zwykłym świecie, a potem jak się przechodziło do tego Outer World, że w tym samym miejscu czeka, czeka na nas niespodzianka, ale już sam kot był nieźle. Nieźle mógł nas wystraszyć. Już pominę piramidogłowego z Silent Hill dwa. Bo ta scena, gdy jesteśmy w tym apartamencie, ukrywamy się w szafie, tak? A on gwałci jakąś pielęgniarkę, czy któregoś z tych innych potworów. Uuu, to było mocne. No dobra, no mamy śledzić kota, no to już się domyślę, nie muszę co chwilę zatrzymać się i zrobić jeszcze zooma może na kota i to powinien łapą wskazywać kierunek jeszcze.
What is happening to me? Why? Why is this happening to me?
O! Ktoś tam przy łóżku leży.
Where, where am I? What am I supposed to do?
No do, no, ten koleś. No i ciekawe, czy będzie filmik, czy znowu tekst, tylko do... Pff. Shin Suzutani. Cholera, naprawdę tego się chce się spać, ludzie. A ja miałem jeszcze gdzieś dorwać tą klątwę, tak, na, na Wii i sprawdzić, ale to podobno, podobna gra do tego. I co teraz zrobić? Przydałby się taki bardziej mindfuckowy horror. Tak połączyć fabułę Killer siedem z czymś naprawdę strasznym. Uuu, to było mocne.
No tak, no bo tak naprawdę za pierwszym spotkaniem przeciwnicy z Killer seven, jak się zaczynają śmiać jak wariaci, jeszcze ich nie widać, to są straszniejsi od tego, co nam się tutaj serwuje.
Hmm? Huh? Wait, Shin? What's going on? Huh? Huh? Ah, wait, Shin!
Nie wiem, może to wina Wii też, bo Wii jest yy, uważana za konsolę bardziej dla yy, casuali, dla graczy, którzy tak, nie, tych takich niedzielnych graczy i to może dlatego ta gra jest jakaś łatwa, ale nudna.
There's nobody here. This is to transport?
Chociaż znowu, żeby wymaksować takiego Super Mario Galaxy, no to jednak trzeba się postarać. To jest wyższy poziom trudności za dużo gier. Nie wiem. Co tam da się w telefonem pobawić? Nagrywanie głosu, dzwonienie, od, odrzucanie, może da się odrzucić rozmowę. Zobaczymy, zadzwonimy gdzieś, powiedzmy dziewięć dziewięć siedem, tam się wszystkie numery zaczynają. A jak dobrze pamiętam, u nas to jest numer na policję. Dyn, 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 dyn. O. Zajęty.
He was in the nurse's office, but he made a phone call and, and disappeared.
Oho. Dobra, czyli dowiadujemy się teraz też bardzo ważnej informacji.
What about you, Makoto?
Jak się transportujemy, tracimy telefon komórkowy. Czyli po, po, tak na wypadek, gdyby to się działo w prawdziwym życiu, warto nosić ze sobą parę sztuk. I dziwi mnie też, nie wiem, może mi się wydaje, ale te wszystkie telefony chyba wyglądają identycznie. Aha, mamy, no, mamy tam iść. Które to było? Trzecie piętro. No to w drogę. Hmm.
Wydaje mi się, że jednak dość trudno jest zrobić survival horror bez, bez walki, no. To, to totalnie się nie udaje. Ale no z drugiej strony nie wolno przesadzić z walką. Ale wyjdzie coś innego, no. No ale no tak patrząc obiektywnie, to chyba Doom trzy był straszniejszy, tak jakby jak za nami w którymś pomieszczeniu wyskoczył przeciwnik, a my nie byliśmy na to przygotowani, to raczej próbowaliśmy i się prędzej wystraszyliśmy. Telefon. Mała dziewczynka, super. To może dlatego, no, bo mnóstwo jest małych dziewczynek w tym horrorze i jakoś mi osobiście trudno się wczuć w dziewczynkę. No to dobra, no chyba wygląda na to, że na razie to wszystko, bo już czas dobiega końca, żeby to zamieścić na YouTubie.